Z dumą prezentujemy animację trzy D najdłuższej, pięćdziesięciopięciometrowej bramy teleskopowej na świecie, którą zaprojektowaliśmy, wyprodukowaliśmy oraz zamontowaliśmy na terenie jednej z baz lotnictwa taktycznego w Polsce. Z uwagi na fakt, że jest to teren wojskowy, niestety na obecną chwilę nie mogę pokazać tej bramy na oryginalnych materiałach wideo, dlatego wygenerowałem animację trzy D w rzeczywistych proporcjach. Brama składa się z dwóch skrzydeł, waży prawie pięć ton i napędzana jest napędem marki Beninca o słusznej nazwie Bison. Zaprojektowany prawie stumetrowy fundament pod bramę posiada system odwodnienia liniowego oraz sterowanego termostatem grzania szyn, umożliwiając pracę również w trudnych warunkach atmosferycznych. Brama co do zasady działania oparta jest o ten sam mechanizm teleskopowy, jaki stosujemy w przypadku bram o dużo mniejszych gabarytach. Projekt był bardzo pracochłonny i wymagający ogromnego doświadczenia w zakresie produkcji bram teleskopowych. Zachęcam do obserwowania prezentowanych treści, komentarzy i pytań. Cieszymy się z każdego lajka. W przypadku zainteresowania się naszą ofertą odwiedź naszą stronę bramy myślnik teleskopowe kropka com kropka pl lub o kontakt z działem handlowym pod numerem pięćset trzydzieści trzy dwieście osiem zero sześćdziesiąt osiem.